Wiadomo, jak byłem mały, marzyłem o tym, żebym zadebiutować w Cracovii. Od małego to grałem, no i to marzenie się stało faktem. Jeszcze jak mogłem pomóc drużynie, to tym lepiej.
Mhm. No niezbyt długo musiałeś czekać na ten debiut, no bo od razu już w pierwszym wiosennym meczu teraz wszedłeś do tej kadry ponownie, do pierwszego zespołu, więc
Tak, zgadza się, zgadza się. Pierwszy mój raz na ławce i od razu debiut. No, na pewno to cieszy. Trener Podoliński daje mi szansę, jestem z tego naprawdę zadowolony. No i będę się starał pokazywać to, co umiem na boisku. Mam nadzieję, że dzisiaj zaprezentowałem próbkę tego, czego umiem i że będę dostał w meczach kolejnych szansę też.
w trudnej sytuacji wchodziłeś przy wyniku 0-1.
No, zgadza się. Wiadomo, że każdy rezerwowy, który wchodzi z ławki, <clears throat> musi coś wnieść do drużyny, poprawić jakość. No i mam nadzieję, że to pokazałem, że będę dostawał więcej szans, tak jak już podkreślałem. I to tyle.
No, a jak to było z tym rzutem karnym? Bo tak położyłeś się tam dość tak przekonująco <laughs> w tym polu karnym. Sędzia uznał inaczej.
Sędzia już uznał inaczej. Według mnie kontakt był, czy na tyle mocny, żeby podyktować rzut karny, to już nie mnie oceniać. Wydaje mi się, że powinien go podyktować. Aczkolwiek stało się inaczej, no i piłka dalej w grze, prawda?
Ta ekstraklasa chyba nie taka straszna, skoro kilkanaście minut i już asysta, już jest pierwszy wpis do CV, powiedzmy.
No, czy ja wiem, to dopiero pierwsze minuty, także będziemy mogli oceniać, gdy wystąpię w kolejnych meczach i pokażę to, co umiem. <clears throat> Wtedy będzie można mnie szerzej, obszerniej oceniać.
A jak przyjęli cię koledzy w szatni po tej akcji, która no de facto dała bramkę i dała wyrównanie i punkty Cracovii?
No wiadomo, pozytywnie bardzo. Cieszyli się, gratulowali mi. A ja tylko zrobiłem to, co mogłem. No i tyle, to wszystko.
Ta końcówka taki dla was trochę stan przedzawałowy, powiedz tak szczerze, czy po końcu na gwizdku czułeś bardziej ulgę, czy niedosyt, że jednak nie udało się tych sytuacji wcześniej wykorzystać?
Z przebiegu meczu wydaje mi się, że sytuacji mieliśmy więcej my, aczkolwiek po tej końcówce to wydaje mi się, że remis jest dobrym wynikiem, ze względu na to, że padła bramka dla Śląska na 2-1 nieuznana. Aczkolwiek, jak już podkreślałem, więcej sytuacji mieliśmy my i myślę, że jeżeli byśmy wykorzystali je wcześniej, to mogłoby się zupełnie inaczej potoczyć i 3 punkty zostały na kałuży.